Brother!
Hello, my all fans all around the world. I hope that everything is fine with you.
Cześć, Michał Koper, witam Was serdecznie. Zapraszam na kolejną ekspresową prasóweczkę bokserską, którą dziś, drodzy Państwo, rozpoczniemy od pięknej dla polskich kibiców informacji, że zaplanowana na najbliższą sobotę w Rijadzie wielka gala, na której Tyson Fury i Oleksandr Usyk po raz drugi zmierzą się w walce o mistrzowskie pasy kategorii ciężkiej, będzie przez platformę streamingową D A Z N opatrzona także polskim komentarzem, więc jeśli sobie kupicie pay-per-view na ten rewanż Fury kontra Usyk, oczywiście polecam mój reflink, który podklejam pod tym filmem w pierwszym komentarzu, uczyńcie mi proszę niezmiernie bogatym, no to będziecie mogli sobie wybrać jedną z dwóch opcjonalnych wersji audio, albo komentarz polski, albo ten oryginalny angielski. Przyznaję się bez bicia, że ja wybieram zawsze angielską wersję, bo po prostu na bieżąco dzięki temu mam dostęp do większej liczby informacji, chociażby wywiady czy komentarze eksperckie nie są zagłuszane przez reguły no niezbyt udolną próbę tłumaczenia, bo słuchajcie, jeśli ktoś jest komentatorem, to ciężko jest na bieżąco robić tłumaczenie z obcego języka. To nawet dla zawodowego tłumacza jest ciężkie, dla komentatora tym bardziej, także z reguły wybieram wersję angielską, natomiast wiem, że mnóstwo kibiców uwielbia polski komentarz, także taki komentarz będzie również opcjonalnie dostępny po wykupieniu tegoż pay-per-view. Jeszcze taki protip ode mnie, jeśli kiedyś chcielibyście spróbować tak super uczciwie wypunktować jakąś walkę sobie bokserską, to włączcie w ogóle głos, żeby nie słyszeć ani komentatorów, ich ochów, achów, ani odgłosów z sali po ciosach tam jednego czy drugiego rywala. Jeśli będziecie oglądać bez głosu, to będziecie mieli tylko obraz i wtedy uczciwie ocenicie, kto był lepszy w każdej rundzie i sobie wypunktujecie walkę. Natomiast no taki wariant dla bokserskich freaków na tę galę natomiast będzie dostępny i komentarz polski, i angielski. Przypomnę, wielki rewanż Fury kontra Usyk już w najbliższą sobotę w Rijadzie. We wtorek startuje w Rijadzie taki oficjalny Fight Week. We wtorek będą, będzie Grand Arrivals, czyli przywitanie oficjalne obydwu pięściarzy, którzy już tam od kilku dni siedzą w stolicy Arabii Saudyjskiej. W środę będzie pokazowy trening, w czwartek konferencja prasowa i w piątek ceremonia ważenia i w sobotę jedziemy. Wielki rewanż Fury kontra Usyk. Jeszcze raz zachęcam do kupowania pay-per-view, oczywiście z mojego reflinka, który podklejam w komentarzu. A teraz przejdziemy sobie do tego, co działo się wczoraj na Gibraltarze. Tam odbyła się polska, można powiedzieć, gala, gdzie w pojedynku wieczoru Dillian Whyte boksował z Ebenezerem Tetteh. Mówię polska gala, bo była to gala nadzorowana przez Polską Komisję Bokserską. Polscy sędziowie tam patrzyli na wszystko, polscy sędziowie byli w ringu i przy ringu w walce wieczoru Dillian Whyte pokonał przez techniczny knockout, w zasadzie przez podanie Ebenezera Tetteha, który nie wyszedł do rundy ósmej. Była to taka typowa bokserska młócka, taka nawalanka dwóch, można powiedzieć, bokserskich chamów. Oczywiście takim lepiej wykształconym boksersko chamem był oczywiście Dillian Whyte i on tę walkę wygrał, natomiast łatwo nie miał, bo Ebenezer Tetteh nie dawał za, za wygraną, był bardzo aktywny, mnóstwo ciosów przyjął, ale cały czas szedł, był do przodu. Taka krótka refleksja po tym występie Dilliana Whyte'a.
który po walce powiedział, że teraz chętnie wystąpi na którejś z gal z cyklu Riyadh Season, bo wcześniej był obrażony na wszystkich promotorów świata po tej swojej wpadce dopingowej, z której się ostatecznie wykaraskał, więc boksował teraz na lokalnych galach, a teraz od zadeklarował, że chciałby walczyć na którejś z gal z cyklu Riyadh Season. To powiem wam, że po tym, co pokazał Dillian Whyte w tej walce, pokazał, że jest już wypalony, że jest dawno już past prime, to on bardziej by pasował nie na galę z cyklu Riyadh Season albo na jakąś polską galę, bardziej pasowałby na rywala, nie wiem, dla Damiana Knyby, Piotra Łącza czy, czy też Kacpra Meyny, niż dla rywala, nie wiem, dla Jarrella Millera, Dereka Chisory czy Lawrence'a Okoliego, bo o takich ewentualnie pojedynkach się mówi. Ale słuchajcie, taka walka Dillian Whyte kontra Derek Chisora kolejna na pewno by się sprzedała. To znowu byłaby pewnie powtórka z tej walki z Tettehem. Ciekawe, czy obaj by taki, taki pojedynek przeżyli, bo obaj są już potwornie przez ringi zawodowe doświadczeni. Natomiast jeśli chodzi o ewentualną walkę Dilliana Whyte'a z Lawrence'em Okolie, to jest pojedynek, o którym się od jakiegoś czasu mówi, potem zwłaszcza jak Lawrence Okolie przyszedł do wagi ciężkiej, no to nie dawałbym tutaj większych szans jednak Dillianowi Whyte'owi, bo uważam, że Lawrence Okolie ma spore możliwości w kategorii ciężkiej. Teraz już waży mnóstwo kilogramów, a przecież oni ze sobą sparowali, to były bardzo zacięte sparingi w czasach, kiedy Dillian Whyte był jeszcze w ciężkiej, a Lawrence Okolie był w junior ciężkiej, chociaż wiadomo, że on wagę dusił. Teraz jest dużo mocniejszy, bardziej doświadczony, silniejszy. Wydaje mi się, że gdyby doszło do takiej walki Dillian Whyte kontra Lawrence Okolie, to Okolie byłby jednak faworytem. Kto wie, być może takiej walki dojdzie, jeśli Dillian Whyte wpadnie do tego miksu rijadzkiego, to tam jest mnóstwo fantastycznych rywali dla niego do wyboru. Natomiast on w tej wczorajszej walce się jednak nie popisał. A teraz przejdziemy sobie do takiego dziwnego wideo, które ukazało się wczoraj na kanałach różnych tam internetowych Turkiego Alalszeika. To jest zapis wideo rozmowy pomiędzy Turkim Alalshejkiem, Oleksandrem Usykiem i Tysonem Furym, chociaż no, bardziej wypadało powiedzieć, że to jest rozmowa Turkiego Alalszeika z Tysonem Furym, do której podłączony został Oleksandr Usyk. Troszkę śmieszne jest to nagranie, ale z drugiej strony takie lekko zatrważające, jeśli jest się kibicem Oleksandra Usyka, bo na tym wideo e, Turki Alalszeik mówi wprost, że on chce, żeby wygrał rewanż Tyson Fury, bo jego marzeniem jest organizacja wielkiej e, trylogii. Ja tutaj wam podrzucę, żeby nie być gołosłownym, kilka cytatów z tej e, wideo rozmowy. Zaczniemy od tekstu e, Turkiego Alalszeika, który mówi tak: Tyson, proszę wykonaj robotę i załatw tego frika, tego dziwoląga. Usyk na to wszystko odpowiada, że ja znów wygram. Fury oczywiście zaprzecza, a Turki Alalszeik wypala. Nie ma mowy, żeby Usyk wygrał. Fury popełnił wiele błędów w pierwszej walce, wie jakie, teraz będzie ostro, żadnych tańców. Potem jeszcze Turki Alalszeik powiedział do Usyka: tracisz czas na kręcenie filmów z Rockiem, na tańce, zobaczymy jak będzie. Usyk odparł na to: przyjacielu, ja nie odpoczywałem, zaraz po walce zameldowałem się w gymie i cały czas trenowałem. I to jeszcze jeden cytat z wypowiedzi Turkiego Alalszeika, to jest wypowiedź skierowana do Tysona: nie popełnij błędu z szóstej rundy i jak go trafisz, to go dobij.
Żadnych tańców. No i słuchajcie, jak się tego słucha z perspektywy, jeśli ktoś jest kibicem Oleksandra Usyka, to faktycznie można się bać, co tam się będzie działo, jeśli walka pójdzie na punkty, czy nie będzie jakiegoś wałka. Natomiast jeśli spojrzycie na historię tych wszystkich gal w Arabii Saudyjskiej, gal z cyklu Riyadh Season, to są one naprawdę uczciwie prowadzone, są uczciwie e, punktowane. Bo co innego jest bliska walka, tak jak była na przykład walka Dimitri Biwoła z Arturem Beterbiewem, stosunkowo wyrównany pojedynek, według mnie bardziej na zwycięstwo tam zasłużył Biwoł, natomiast werdykt dla, e, dla Artura Beterbijewa nie jest jakimś chamskim przekrętem e, sędziowskim, to jest po prostu e, konsekwencja innej wizji walki. To jest bliska walka, która może pójść w jedną albo w drugą stronę, natomiast takich ordynarnych wałków, gdzie ktoś jest jakimś tam home fighterem, tak, ktoś jest gospodarzem, jest po stronie A i na jego rzecz się kręci wału, raczej nie było. No była jedna dyskusyjna walka, ale to w Los Angeles pomiędzy Andym Ruizem juniorem i Jarrellem Millerem, gdzie Millera skrzywdzono, a to raczej tam Andy Ruiz junior był bohaterem lokalnej społeczności, tej meksykańskiej, mieszkającej w Kalifornii, natomiast w Arabii Saudyjskiej jakichś tam wałków nie było. Tyson Fury też był przecież po stronie A w pierwszej walce z Oleksandrem Usykiem. Walka była równo i tę walkę wygrał Oleksandr Usyk, chociaż wydaje mi się, że tam powinien być troszkę szerszy werdykt. Tam uważam, że spokojnie na bezdyskusyjne takie zwycięstwo Oleksandr Usyk był zasłużył. Zobaczymy, jak będzie teraz w rewanżu. Nie zakładam, że będzie jakiś wałek, że nagle Turki Al-Sheikh opłaci sędziów, punktujcie dla mojego gościa, czyli Tysona Fury'ego. Natomiast zastanawiam się, czy nie będzie takiej sytuacji, że jak teraz takie wideo, w której Turki Al-Sheikh zdecydowanie deklaruje, że on chce zobaczyć trylogię Tysona Fury'ego z Oleksandrem Usykiem, yy, która odbędzie się tylko w przypadku zwycięstwa Tysona Fury'ego w rewanżu, obejrzą sędziowie punktowi, którzy będą taką walkę punktowali, to gdzieś tam w tyle głowy będą mieli, że ach, jak runda równa, to lepiej, żeby nie robić na złość Turkiemu, to dam tę rundę Tysonowi Fury'emu, więc no troszkę obawiam się takiej sytuacji, że równe rundy mogą pójść na e, korzyść Tysona Fury'ego i nie będzie to żaden wałek sędziowski, ale to będzie po prostu taka sytuacja, gdzie troszkę bardziej sędziowie są jednemu z zawodników e, przychylni. Natomiast jeszcze raz, nie zakładam żadnego wałka sędziowskiego, ale mimo wszystko to wideo, w którym e, promotor e, gali mówi, że no, jedno, jednoznacznie stawia na zwycięstwo jednego e, z pięściarzy, jest takie no, dosyć ciekawe. Swego czasu w ogóle w dawnych, dawnych czasach w Ameryce było zabronione dzielenie funkcji menadżera od, od promotora gali. Czyli wiecie, o co chodzi, że promotor to jest ten, który jakby promuje galę z udziałem dwóch równych zawodników. Jeden zawodnik ma menadżera swojego, drugiego menadżera. Teraz to wszystko się rozmywa. Teraz z góry wiadomo, kto jest gospodarzem gali, kto jest zawodnikiem po stronie A. Tutaj no, zawodnikiem, można powiedzieć, po stronie A będzie Tyson Fury.
Chociaż no plus jest taki z perspektywy Usyka, że tym razem to on więcej pieniędzy zarobi, bo wygrał pierwszą walkę. I kończymy jeszcze też informacją na temat y, walki Tysona Fury'ego z Oleksandrem Usykiem. To będzie taka dobra rada od y, Lennoxa Lewisa dla Tysona Fury'ego, bo zapytano Lennoxa Lewisa, co on by zrobił w walce z Usykiem, jakie miałby rady, jakie są słabości Usyka, czy Usyk ma jakieś słabości. I posłuchajcie, co Lennox Lewis odparł. Walcząc z Usykiem biłbym podbródki, bo on jest na nie podatny. Biłbym mocne ciosy podbródkowe, tak bym to rozegrał. Potem jeszcze Lewisa dopytywano, a może ciosy na dół, bo faktycznie po ciosach na dół Oleksandr Usyk leżał, był na deskach w karierze zawodowej i no, po tym dyskusyjnym ciosie Dubois wcześniej w karierze amatorskiej, między innymi po uderzeniu Artura Beterbijewa, i zapytano o te doły, Lennox Lewis odparł: każdy, kto ma problemy z ciosami na korpus i wszyscy mu to wypominają, z reguły dużo nad tym pracuje i potem myśli tak: niech sobie uważają, że mam słabe doły, a moje doły są teraz mocne, niech próbują bić na dół, a ja ich wtedy będę trafiał. Tak mówi Lennox Lewis. Faktycznie Oleksandr Usyk nawet przed tą pierwszą walką z Tysonem Furym publikował śmiało w internetach swoje treningi przed ciosami na korpus, obrony przed ciosami na korpus, takie treningi wytrzymałości swoich dołów. Wydaje mi się, że no być może jest to jakaś recepta. Widać było, że i Joshua trafił Usyka na dół, i Fury trafił Usyka na dół, natomiast żaden z nich jednak Usyka nie skończył. Te podbródki to też jest na pewno dobry pomysł, chociaż i przy ciosach podbródkowych, i przy ciosach na dół e, można łatwo się narazić na uderzenie kontrujące. To nie jest taka prosta e, sprawa. Tyle w tej prasówce. Jeszcze na koniec e, powiem, bo zaglądałem tak na strony bukmacherskie, że lekko chyba ludzie ostatnio zaczynają stawiać na Tysona Fury'ego, bo ten kurs na Usyka minimalnie poszedł do góry, wcześniej był jeden i osiem, teraz jest jeden osiemdziesiąt pięć, więc no pewnie parę osób jednak postawiło na zwycięstwa, na zwycięstwo Tysona Fury'ego. W tej prasówce wszystko. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Buongiorno.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión, con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora.